Jeżeli jeszcze nie słyszałeś o stronie Instant Gaming i dalej przepłacasz za gry w internecie, to zmień swoje życie. Kolejny raz mamy bardzo dużo tytułów i bardzo duże promocje, które warto wykorzystać. Czy Simsy, czy Formuła 1, czy nawet Planeta Zoo, a nawet bardziej powiązane gierki takie jak DLC Kubota za 40 zł oraz na przykład Farming Simulator 22 za 112 zł. Link masz oczywiście w opisie, z moim linkiem jeszcze taniej, także zapraszam. Siemano widzowie w nowym odcinku.
Cześć.
No, opowiadaj.
A co mam opowiadać?
Jakiego vloga dzisiaj robisz? No to ty jesteś znawca.
No, na razie będziemy kopać robaki, a potem na ryby, tak?
No tak, tylko jakiś hashtag jeszcze daj, żeby serduszko widzowie przypiąć.
Hashtag płotka.
Hashtag płotka, dobra. A jeszcze ile łapek ma być, żebyśmy jeszcze raz na ryby, żebym cię zabrał jeszcze raz.
Taki jest problem, że ja nie wiem, ile ty masz średnio łapek pod filmami, także to ty już to powiedz.
No to dawaj tak 2000.
Dobra.
Także widzowie, 2000 łapek w górę i zabieramy młodego jeszcze raz na ryby. Dzisiaj zobaczymy, co on złowi. Ogólnie obstawiasz, że co będziesz miał złowione?
No pewnie małe rybki głównie.
A dlaczego małe, a nie duże?
No, może coś na robaka na spławik weźmie większego, ale wątpię w to.
No to dobra, no to dawaj, przygotowywania do ryb najpierw. Ogólnie zostawili nam takiego psa do pilnowania. Młody się zajmuje tym szczurem. Patrzcie. Pa, jaki szczur, no nie? W porównaniu do Maxia to jest malutkie. Lubisz tego psa?
No.
No to kop te. Dawaj.
No ale ty miałeś kopać, halo.
No jak?
No
Przecież to... Jak ja mam kopać dla ciebie te?
ty miałeś kopać. No to nie kopiemy, to jedziemy z tyloma, może wystarczy.
Dżownice. No nie, glizdy musisz parę jeszcze dokopać.
No nie.
A tam to ci wystarczy?
Tylko. No może wystarczy w takim razie.
No to pokaż dla widza, gdzie są te glizdy.
O, one pewnie się
Zaraz. Jak pod ziemią? Ja pierdzielę, widzowie, jakie to są ciężkie tematy. No, samochód stoi, czeka na wyjazd na ryby. No, a ten co ma? No to jakakolwiek żyje?
No, jest jedna na górze, tutaj jeszcze parę ich jest pod spodem.
No, ale to mieliśmy pokazać kopanie. Dobra, to wbijemy parę razy szpadlą, znaczy łopatą w sumie, w ziemię i zobaczymy, czy coś z tego będzie. Co ty na to?
No. No może coś będzie, bo tutaj tata przecież jak obrzeża kopał, to stąd mam wszystkie.
No ale to pójdziemy na ogród, tam się wkopiemy w jakieś miejsce.
No.
Dobra widzowie, zaczynamy tą jakże przyjemną akcję siedzenia i patrzenia, jak młody łowi ryby zaraz. Ile będziemy mieli z tego jednego zbioru?
Co myślisz, że ja ci powiem?
Weź może tutaj o, jeszcze ziemię jakoś przeruszaj, o tutaj o. Czekaj, jeszcze raz ci się wkopię. Zobaczymy teraz. Masz.
Tylko bardziej na bok wywal.
No tak o, nawet na łopacie będzie widać, jeżeli są.
Patrz, poczekaj, a nie.
Widzisz czy nie?
No na łopacie nie ma chyba.
Patrz. Nie ma?
Nie.
No to spróbujemy jeszcze tutaj.
Czekaj.
O, jedną ręką to jest źle kopać. Tu sobie może zobacz, ale tutaj jakoś nie ma chyba za bardzo tych glist. No nie?
No. Najlepsze jest to, że one...
Jeszcze spróbujemy raz tutaj, o. A ile ci potrzeba w ogóle tych glist?
A nie dużo.
Tu jest, patrz, jedna.
Ładna, duża.
Dawaj. A to jest różnica, czy ona będzie zdechła, czy żywa dla ryby?
Tak. Bo ona też lekko pracuje, tak jakby pod wodą.
A czego?
Jak się nie rusza, to znaczy no aż tak dużej różnicy nie ma, ale zawsze lepiej jak jest żywa, bo ma też zapach lepszy.
Aha. A, to dlatego pewnie. Dobra, spróbujemy jeszcze kolejny może ten zrobić. I będziemy to wybierać.
O, ta się rusza strasznie, to muszę od razu ten.
Co? No to wrzucił.
Zaraz mi ucieknie.
No i dobra, widzowie, zrobimy jeszcze jeden tutaj jakoś. Może akurat coś tutaj będzie. A może nic nie będzie. Czekaj, tutaj jest coś? Bo już tak średnio jest chyba z tymi glizdami twoimi. No nie?
No niestety, nie było żadnych robaków w sklepie.
A czego nie było robaków dzisiaj w sklepie?
Nie było, po prostu nie było. No nie wiem czego, nie pytałem się czego.
Ale to musisz do kamery mówić.
No nie było.
No.
No nie pytałem się czego nie było.
Ale nie wiadomo ile nie jedziemy kopać. Jak masz jeszcze tamte, no to... O, jest tutaj, patrz, widzisz, kolejna. Tutaj to chyba nic nie będzie znowu. No i tak właśnie, widzowie, idzie prawdziwy wędkarz. Tutaj wędka w rynku lewym. O Boże, ale tu będzie ciężko przejść. A w prawym jakieś wiaderko. Zaraz on wam wytłumaczy ogólnie, co to jest. Dobrze, że są pokrzywy. I dobrze, że jestem mądrzejszy od brata i sobie założyłem krótkie spodenki. A on sobie założył długie. Bo się boi pokrzyw, widzowie. No idź.
Tędy?
No a jak? Dobra, przejdziemy tędy i wam zacznę nagrywać tam. No i tu już mamy normalną ogólnie trawę, tam kawałeczkiem trzeba było przejść.
Teraz pytanie, idziemy tutaj?
Ja bym proponował pójść tam o dalej. No ogólnie stawik, jesteśmy tutaj u mojej dziewczyny, jakby nie patrzeć. No i tak to wygląda. Jest tutaj dosyć spory placyk. Tego stawu nie wiem ile jest, 60 metrów na może dobre 30. Coś takiego, jeżeli chodzi o taki rozstaw. I powiedz młody, co tutaj zabrałeś, jeżeli chodzi o glizdy i co jeszcze masz?
Mam glizdy i zanętę karaślin.
A, karaslin, dobra. Tutaj ogólnie nie jest, ten brzeg jest płytki, tamten jest głęboki. Telefon sobie ogólnie położę, widzowie, tutaj, nie mam i tak co z nim robić. No młody tu będzie ogarniał, już wam będzie mówił tematykę, bo to w sumie on jest takim głównym panem tego vlogu, no nie?
No, najgorsze jest to, że łowimy na leżący spławik, a nie na stojący.
A po ludzku dla widza powiesz? Bo to takie...
No należący spławik, a nie na stojący, jakbym miał mówić ten, no po prostu on leży zamiast stać, tak jak ostatnio łowiliśmy.
A to dlaczego nie ma stojącego spławika?
Bo nie miałem ciężarków i mam 2-gramowy spławik i mam 1,90 ciężarek zamiast 2 gramy założone. I on nie stoi.
No tak, dobra.
No i nie rozumiesz?
<laughs> Nic nie rozumiem, widzowie, nic nie rozumiem.
No, wytłumaczyłem ci za bardzo.
No żartuję, przecież wiem, no nie idzie po prostu pod wodę, tak? Znaczy, będzie wystawał dzyndzel. Zresztą, zaraz zobaczymy, daj ci przytrzymam.
Nie, po prostu on będzie leżał, patrz, bo tak to stoi normalnie tak, a tak to będzie leżał.
Dobra, ja zobaczę w wodzie. A, no. A.
I jak będzie branie, to on będzie wstawał i dopiero się zanurzał.
Aha, czyli będzie lepiej widać, jak ryba będzie brała.
No może.
A, czyli lepiej mamy. To idealnie, to dzisiaj będziesz miał połów jak głupi, mówisz? Ale powiem ci, że jak jest wykoszone, to jest elegancko. Dobra, co teraz? Co dalej robimy, jakby ktoś chciał zostać wędkarzem? Takie widzowie, robię wam poradnik.
Założę glizdę, rzucę i będę zanętę rozrabiał.
Aha. Glizdy z błota. Ta praca wędkarza to jest, widzowie, taki niedoceniany zawód, niedoceniany. Akurat młody jest zawodem dla rodziców. Jak wykonuje zawód wędkarza. Możesz się pochwalić, bo ja nie mówiłem widzom, które miejsce zająłeś na zawodach wędkarskich.
Pierwsze.
I co dostałeś?
Kołowrotek i bata.
A co powinieneś dostać?
Wędkę.
A dlaczego tego nie dostałeś?
Bo się pomylili.
Dobrze, dobrze, dobrze. Widzowie, jak chcecie, to możemy na live'ach ustawić cel dotacji na wędkę dla młodego, bo to jest takie... Czy w sumie nie wiem, to dobrą masz wędkę, czy nie?
No dobrą mam wędkę.
A ile kilo ty możesz wyłowić najwięcej?
A nie wiem, tylko brak mi jednej rzeczy.
Jakiej?
A tu jest stoper, dobra. Ja myślałem, że zrobiłem zestaw bez stopera, już by było po łowieniu praktycznie.
No to jakbyś musiał mi oddać za paliwo tutaj. Bo jakbym vloga nie miał i nic, to by było nieopłacalne cię zabrać w ogóle na ryby. Dobra, uwaga widzowie. No w trawie sobie zaczepił jak zwykle.
A
No zaraz urwiesz.
tam urwę.
Patrzcie, patrzcie jak się to, patrz jak robi to amator, no nie? Amator niskiego połowu.
Albo dobra, tutaj mogę tak rzucić.
Dawaj, dawaj. O Boże, końca nie widać. Gdzie to w ogóle jest? Matko Bosko, po całym zalewie patrzę i nie ma.
Ryba!
Ryba już?
No!
<laughs> Ty, nagrało się, ale jaja. No ale to nie jest za duża. Czekaj, ja ci...
Od razu poszedł pod wodę, co jest?
Pokaż, czekaj, czekaj. To możliwe w ogóle jest?
No właśnie nie wiem, ale trzymaj wędkę.
Ale pokaż, pokaż rybę.
To ja ją odhaczę i wtedy pokażę.
Ryba dla widza. Miniaturkę ci zrobić potem z rybą czy bez? Bez zrobimy, żeby widzowie nie wiedzieli, co złowisz. Tak o! No i ogólnie te ryby to małe, to się widzowie wyrzuca. No i niech se rosną, no nie?
No to w takim tempie łowienia to ja widzę, że ja chyba zanęty nawet nie zdążę rozrobić.
A bo jeszcze w sumie zanętę to wam później też pokażemy, jak to się rozrabia. Mamy spokój, tylko ja zapomniałem widzowie wziąć sobie, znaczy w sumie nie mam takiego krzesełka. Ale jak będę jeździł z tobą na ryby, to będę sobie widzowie brał krzesełko ze względu na to, że ja tutaj zazwyczaj muszę stać i I stać. I nic w sumie się nie dzieje, ale tutaj są, powiem wam, że okazy są co niektóre takie jak ręka. Ile mogą mieć, Mati? 40?
Tam 40 jeszcze będzie.
30?
20.
20?
25 może.
25. No ale to wszystkich nie widziałeś ryb, no nie?
A!
Ja, nie to co ty łowiłeś, tylko ja mówię te większe.
No dobra. Ale to może i tak.
No to tak 40 cm mi się zdaje, że na spokojnie tu mogą być. Woda, jak widzicie, dobra dla ryb, dobra. Pogoda też jest taka optymalna.
Aż dziwne, że tak od razu poszedł spławik pod wodę. Ja myślałem, że grunt jest zły ustawiony, że poszedł pod wodę, a to branie od razu.
A jeszcze powiedz widzowi, kiedy najlepiej łowić ryby.
Rano albo wieczorem.
To teraz mamy godzinę gdzieś 17:30. To taki widzowie, ani to ranek, ani to jeszcze wieczór chyba, no nie? Wieczór od kiedy się tak łapie na te ryby?
Nie, no to już dobrze, od 17 gdzieś tak.
To najgorzej, patrzcie, słońce świeci, niby się cieszą dzieci, a tu nic nie widać. No dobrze, przynajmniej my będziemy dobrze oświetleni. Ogólnie tak się robi zaprawę, nie masz spławika chyba, wiesz?
Mam.
Wariacie.
Mam.
A co to tam się ruszyło?
Co?
No tam. Tak się robi zaprawę murarską. Ostatnio zrobił słabą, z tego co pamiętam.
No wiem.
A po co to się robi o to?
No to ryby ten przyciąga.
No musisz to opowiadać, ja tam wiem, no nie, bo on już mnie pokazał.
One to jedzą.
Tylko że ryby, on młody ogólnie robi tak, że daje im tą zaprawę, no nie? I one się najedzą tą zaprawą i one już nie chcą brać później, no nie? Także elegancko. Młody to jest ogólnie dobry łeb. Ja bym dał im samą tą glizdę i żeby szły do jedzenia. A jak to będą miały, to tym się najedzą i nie będą chciały brać. Ale to wytłumacz to zawodowe. O. Rzut. Za 3. Rzucaj. Pełen profesjonalizm.
I na razie jeszcze jedna i tyle.
Jeszcze jedno, daj, no wszystkiego nie marnuj, nie marnuj. Kurde, nogi sobie poparzyłem przez tego gamonia, żeby tu przyjść. No i czekamy na kolejną rybę. No tutaj jeden połów już widzieliście na szczęście. Ja
W ogóle grunt jest zły ustawiony.
bym ci proponował później pójść ogólnie na tamtą stronę,
Możemy.
żeby słońce w nas tak nie grzało, bo ono może zaraz zajść za chmurkę, ale może też i zaraz grzać jeszcze bardziej. Co to kombinujesz teraz?
Bo mam źle.
Przytrzymać ci tą wędkę w górze?
Nie.
A co tu źle zrobiłeś?
O to jest źle tylko.
Czyli?
No nie wiem, jak ci mam to wytłumaczyć. Po prostu ciężarek muszę przesunąć i tyle.
Ciężarek? Aha. Teraz już będzie git. O, tam coś dużego było.
No powinno.
Cześć, żebyś mnie tu nie złapał zaraz za to. Gdzie najdalej dorzucisz?
Zobaczymy.
Widzowie, 2000 łapek i jak młodym, jak go zabiorę jeszcze raz, to ogólnie ja będę mógł łowić. To tak ci wysoko leci, a tak nisko spada. Znaczy tak blisko spada, no nie?
Nie wiem, dlaczego tak jest.
Lipton Fist. Ale spokojnie, dzisiaj jest zero praktycznie wiatru, widzowie. Ogólnie, widzowie, śmieszna akcja dopadła młodego. Patrzcie. Coś mu zjadło glizdę i ryba przechytrzyła wędkarza. Jak to się stało?
Nie wiem, ale masz coś, żeby zacisnąć bardziej ciężarek, bo ja wiem, dlaczego to się psuje?
Nie mam.
A, to jest problem, to muszę zębami spróbować.
I to gryź. Ogólnie u Wiktorii coś na pewno jest w domu. A palcem nie możesz?
Tak, palcem. Na pewno to palcem zacisnę.
No idźcie, widzowie. Ciężki los wędkarza. On niech tutaj sobie tam kmoci, coś tam robi i patrzcie. Nowe zdjęcie, widzowie, wstawiłem. Mam nadzieję, że widać. Fajnie było, jakbyście wbili i zostawili lajka. Będę wesoły. A teraz wróćmy do naszego programu wędkarskiego.
Dobra, już. Udało się. I on teraz nie będzie tak latał.
Tak?
No i będzie dobrze. No, przynajmniej powinno być dobrze.
Teraz to musi być cudownie.
Znaczy przynajmniej nie powinien też przechodzić, a jak będzie przechodził, no to źle będzie.
Czekajcie, widzowie, bo teraz ryby 20 kilo, jedna za drugą będą się łowić. Jak młody powiedział, że będzie dobrze.
Mi chodzi, że dobrze o zestaw, a nie.
A. O no, inaczej nawet się zarzuca trochę.
Ale jak jest zestaw dobry, to może i ryby będą.
Tak?
No.
Gorzej jak to jest pusty zbiornik.
Tak, na pewno.
Ja cię zabrałem, żeby cię sprankować. Patrz, jak coś tam poszło, no nie?
No.
Pa, tam jak się pluskają.
Mhm.
Widziałeś, jakie mają duże te ogony?
No.
No i widzowie, jak to jest? Tu zarzucił im przynętę, to poszły tam i tam się kąpią. Ale coraz więcej ryb tak jakby wychodzi. To może dlatego, że coraz później się robi i taki delikatny wieczorek. Miałem wam, widzowie, włączyć nagrywanie, jak młody coś złapie, bo jak na razie to złapał sam siebie.
Nie, spokojnie, ja już to prawie cały odplątałem.
Zarzucił wędkę i mu się wszystko
Nie, nawet nie zdążyłem rzucić.
A, nawet nie zarzucił. Wziął za siebie wędkę i mu się ta linka cała pomieszała. To jest po prostu... No to jest, widzowie, amator. To jest amator tego sportu. O ile wędkarstwo można nazwać sportem. Ty pewnie źle zarzucasz. Tam patrz, jakie okazy pływają, a my tu stoimy.
Patrz. Słuchaj brata, słuchaj. Pamiętaj, że tam gdzieś dziura jest jakaś. Ty, jak rzucił.
Masz po swoje miejsce i zobaczymy, czy tu coś weźmie.
Na pewno. Tutaj będzie branie, o Boże, na zawołanie.
Jak ryby są przy górze, to nie żerują. Jak skaczą, to nie znaczy, że będą brały.
Tak?
O!
Miałeś branie przed chwilą.
Wiem właśnie.
Masz branie.
Jest.
Tak?
No, ładniejsza chyba trochę.
A jeszcze raz mi powiedz i dyskutuj ze mną, że ja się nie znam.
Chociaż nie. Chociaż większa.
Większa. To jest największa, jaka tu chyba na razie wyłowiłeś.
Dobra, trzymaj wędkę. Czekaj, daj ją trochę bliżej.
Widzowie, piszcie w komentarzach, młody się nie zna, a Michał ma rację.
Daj ją bliżej.
Pokaż ją.
Ładna, poczekaj, pokażę ją jak odhaczę. Weź.
Niżej?
Patrz, jak się zapięła.
Ogólnie widzowie udało się to odczepić, ale niezłe jaja. Ona tutaj udawała martwą, bo tu ją młody wrzucił i z dobrą minutę, no widzieliśmy jak po prostu oddycha, bo jej się to ruszało i teraz se odpłynęła.
Patrz, patrz, obok spławika klin bombluje.
A dlaczego ten? Dlaczego ona mogła tak udawać ten?
Znaczy ona nie udawała, tylko po prostu może musiała nabrać wody. Musiała może trochę odpocząć, nie wiem.
No to aż z minutę trwało. Ciekawe ogólnie, te ryby to dziwna sprawa. No i dobra widzowie, trochę tu już stoimy, jak widzicie słońce już praktycznie zaszło. Młody złapał, to jest która? Piąta?
Piąta.
Piąta ryba. Czy to jest dużo, czy to jest mało, młody?
O.
Jak na twoje możliwości?
Jak na to, że ile tu jesteśmy? Niecałą godzinę.
Pół od 7 na no godzinkę.
Co to mogły być ze dwie, trzy więcej, jakbym dobrze poczekał z braniami.
No, bo za szybko czasami wyrywałeś, to w sumie racja, to mogę ci przyznać.
No.
Dobra, zarzucaj, bo tu już widzowie cimno się powoli robi, cimno. Młody coś tam robił poprawki, jeżeli chodzi o glizdy, tak?
Tak.
No dobra, czyli poprawione są glizdy. No i czekamy, czekamy. Słońce coś tam świeci. Młody zadowolony, ale powiem wam tak, ma jeszcze czasu do łowienia. Mówił do 55 po, także 13 minut. Zobaczymy, czy przez 13 minut coś się zmieni w jego dorobku. 5 ryb. Czy to jest tak dużo?
Jest branie.
O, branie, branie, branie. Aha. No i co? Zjadła ci pewnie te.
Zaraz zobaczymy, może jeszcze weźmie.
No nie wiem, czy to ci coś weźmie, bo to już pewnie jest zjedzone. Jak wzięła do dołu, to trzeba było wyciągać.
No nie, pewnie znowu by nic nie było.
Tak. Aś ty amator taki. Co, jest ryba?
Jest. Znaczy glizdy są, ale ryby nie ma.
<laughs> To co wrzucasz, to i widzę, to samo wyciągasz. Bez żadnych dodatków.
Po prostu odechciało się jej.
Ja tam ogólnie przyjechał przed chwilą właściciel stawu, tak wam powiem.
Weź odejdź.
No i nakarmił te ryby, no nie, z tamtej strony.
Jakimś zbożem, czy co to tam było? Nie mam pojęcia. Zasłaniasz widzom, o, z pierwszej perspektywy, jakbyś kamerę na głowę miał. Wędkarz na tropie. Tak o. Patrzcie widzowie. Jakbyście tu byli, normalnie jakbyście tu byli.
<laughs> Tylko że nie w tą stronę masz kamerę, zamiast na spławik to na wędkę.
Jakbyś miał tak o chłopie. No to nawet nie widać na GoPro przecież tego spławika.
Tak?
No gdzież? Jeszcze jak słońce się odbija. Napiszcie w komentarzu widzowie, czy młody ma rację, bo on coś gada, że konia złowił.
O, koń!
A ja myślałem, że o, koń! No i widzowie, wracamy z tej jakże pięknej wycieczki rekreacyjnej. Słońce w twarz świeci, piękna sprawa. Tak lubię jeździć właśnie. Młody, powiedz, ile złowiłeś ryb?
6.
No i tak jak mówiliśmy, ogólnie 2000 łapek w górę. Młody uczy mnie łowić ryby. Po prostu jeszcze raz pojedziemy. No zobaczymy, zobaczymy jak to wszystko powychodzi. Fajnie, fajnie. No kurde, mnie najbardziej, nie, ja nie lubię czegoś takiego, widzowie, że muszę czekać, no nie? Bo ja praktycznie nic nie robię, tylko trzymam wędkę, jak młody ryby ściąga. A tak poza tym to ja oczywiście nic nie robię. No młodemu ten czas szybciej leci, bo on jest to bardziej zaangażowany. Ale na pewno jeszcze raz się tam wybierzemy, jak będzie te 2000 i nagramy wam kolejną część. Może akurat innym sposobem byś łowił, czy jakoś coś? Nagrywasz mnie, czy samochód?
Nagrywam ciebie.
A.
No, wątpię, że innym sposobem, jeszcze na następny raz, ale pewnie bym kukurydzę sobie dokupił.
No, to zobaczycie jeszcze inne jakieś tam duperele, tam młody wam wytłumaczy w kolejnym odcinku. A na dzisiaj to by było na tyle, my się z wami żegnamy i jutro pewnie będziecie mieli serię, gdzie we dwóch będziemy z farminga. Tak mi się wydaje, coś tam, no może nagramy. Także nara!